Dzień dobry, dzień dobry. Mamy połowę września. Jest godzina szósta rano, jest niedziela. Witam na kanale Zagranica Vlog. Zapraszam Was dziś ze mną do pracy. A że pracuję w Niemczech na housekeepingu, no to będzie ciekawie. Zresztą jak codziennie jest ciekawie. Jak już wiecie z poprzedniego odcinka, codziennie rano coś sprzątamy. Dzisiaj mam recepcję. To nie jest moje. Cześć, dzień dobry, co tu się odbywa?
Co?
Co tu się odbywa? Nie widać cię.
Sprzątamy. Sprzątamy, pijemy kawę.
A, pijemy kawę. W tej kolejności. Później sprzątamy.
Nie, no to na zmianę.
Aha.
Kawusia z doskoku. Sprzątanie też z doskoku.
Ja miałam nagrać więcej na fornę, ale się nie dało.
Przyszła teraz.
No tak. Przyszli już yy, pracownicy.
Schönen guten Morgen.
No i dobra, dostałam rozpiskę na dzisiaj. Zobaczymy, czy zesłabnę. Jadę najpierw rozpakować się. No to dzisiejszy dzień zapowiada się tak. Yy, od dziewiątej możemy wejść na pokoje. Mamy raz, dwa, trzy, cztery up one rise'y. I do tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć uprise'ów. No i trzy serwis roomy muszę się przesunąć, bo mi się tutaj wszystko rozpakowuje.
Samo.
Samo. <laughs> Dobrze, że mam dzisiaj pomoc, nie jestem sama. Czyli w sumie mamy dziewięć w cztery godziny i trzy blajby. Jest to niewykonalne, <laughs> szczerze powiem.
Godzina i piętnaście.
Good morning.
Morgen!
A gdzie my to idziemy? Gdzie my to idziemy? Dzień dobry. Powiesz ładnie dzień dobry?
Nie. Mamo.
No.
Dzień dobry.
Ślicznie.
Jakoś
Jesteśmy teraz na kuchni u Martyny i pokażę Wam, co Martyna tutaj czaruje dla gości. Co tu pani robisz?
No właśnie, nie wiem. Myślę.
A, myślisz nad wzorem.
Tak.
Ale ty wiesz, co robisz. No tak jakby. <laughs> Robi śniadania, szwedzkie stoły robi. No i dobra, mamy godzinę jedenastą, mamy jednego abana zrobionego. Wszystkie, że tak powiem, blajby, serwis roomy. Teraz zrobiliśmy drugiego abana i mamy zrobione jednego abrajza. Czyli mamy trzy i raz, dwa, trzy i cztery serwis roomy. Trzy abrajzy, cztery serwis roomy. Godzina jedenasta, powtarzam. Pierwszy gotowy. Drugi gotowy. Trzeci gotowy. To tutaj na przykładzie Wam pokażę, co to jest abrajz i aban, czyli wymeldowanie i zameldowanie. Goście się wymeldowali, ale dzisiaj przyjadą nowi. Więc wygląda to tak, że musimy tu posprzątać, prawda? Myślę, że jak wezmę na szeroki kąt i pokażę Wam tak, to będzie to lepiej widoczne niż ze mną w tle. No to tak wygląda, że no musimy to wszystko ogarnąć, bo przyjeżdżają dzisiaj nowi goście. I tutaj też mamy łazienkę całą do ogarnięcia, kabina do umycia, no wszystko, wszystko. No to trzy, dwa, jeden.
I jest gotowe. Wszystko. I pokój. Następny. Czwarty gotowy.
Nie.
Króciutką pauzę. Jak widać, ja już jestem brudna, ale co? Przekąska z kuchni wjechała. Specjalnie dla nas. Także trzeba kalorie uzupełnić, bo walka z czasem jest. Piąty gotowy. I mamy szóstego abrajza gotowego. To jest mój ulubiony, to jest najładniejszy pokój, ale najgorzej się go sprząta. Jest to z widokiem na morze. Teraz prześwietliło tam. O, tam jest morze. No. I tak to wygląda. Że ja uwielbiam, ej, ten pokój. No, uwielbiam ten pokój. Szósty gotowy. Ja Wam go zaraz pokażę. I tutaj mamy widok na Bałtyk. Tu jest sypialnia. Wszystko w takim starodawnym stylu. Piękny pokój. To jest u samej góry. Mamy schody, schodzimy sobie na dół. Mamy salonik, który jest z tarasem. Bardzo duży taras tam jest. I mamy też łazienkę z jaskółką taką, oknem, z wanną. Szkoda, że nie z hydromasażem wanna, ale jest wanną. No i tak to wygląda. Więc co, mamy godzinę trzynastą, mamy sześć zrobione, do tego cztery blajby i My chyba sobie zrobimy jeszcze jednego, którego już nie będę nagrywała, bo później lecimy szybko na obiad do domu. No, to ja dziękuję za poświęcony czas na moim kanale, za to, że jesteście. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba taka seria z pracy na housekeepingu. Jak ktoś ma jakieś pytania, proszę bardzo. Zadawajcie pytania. E, będę odpowiadać na nie. O ile będę znała odpowiedź, to nie ma problemu, to mogę odpowiedzieć. Także trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Ciao, pa!